Witam. Dziś przygotowałem coś ekstra. Ekstra, bo żonka zamówiła dla mężusia parkę wosów na urodziny. Dodam, że te gołębie są cholernie drogie, ale cóż się nie robi dla miłości. A więc oprócz bukietu tulipanów, które ja dostarczam, również parka wosów. A jak one wyglądają? Dodam, że te wosy pochodzą od Van Houtena z Holandii. Tutaj przygotowałem parkę, która jest z różnych gniazd i można je połączyć na siebie lub oświeżyć czymś ekstra. A więc tutaj jeszcze puszek na główce. <laughs> No pokaż ty się, jak ty wyglądasz. Puszek, czyściutki wąs Van Houtena. Te gołębie są bardzo szybkie, bardzo szybkie. Potrafią całą rodziną, całą ławą nadlecieć na gołębnik dwadzieścia i czterdzieści sztuk, by skasować konkurencję. A więc czerwone jabłuszka Van Houtena od Ryszarda. I proszę, chodź ty jeden wosiku. I do niego dobierzemy samiczkę z innego gniazda, ale równie uroczą, równie uroczą samiczkę. No pokaż nam się tutaj, pokaż jak to wygląda. No ściąg typowo jansenowy, cudo nad cudami. Inteligentna, bacznie obserwuje okolice. Co tu takiego się dzieje? No bym porównał do małżonki, która ofiaruje ją mężusiowi, czyli miłość, piękno, radość. Oj, trzeba to zachować. Takie gesty nie co dzień się spotyka. Ogon jedno piórko. To świadczy o kapitalnym wiązaniu muskulatury. Cóż to więcej dodać? To jest młodziutka samiczka. No, wpuśćmy do klateczki i zobaczymy, jak oni razem ze sobą będą pasować i do tego przyszłego mężusia. Ale to nie wszystko. Ryszard też ma gest i da coś ekstra od siebie. Oryginalnego Jana Heremansa. Można połączyć najpierw samiczkę z Heremansem, a dzieci z czerwonym wosem. No, popatrz. Pokaż ty do kamerki, pokaż ty. Jan Heremans. O imieniu Johnson. <laughs> Johnson. To mój ulubieniec, ale daje od serca.
Niech się rozmnażają. Johnson z tego ubarwienia idealnie do szalików będzie pasowało do tego ubarwienia czerwonych wosów. Skrzydło <laughs> pierwsza klasa. A więc Johnson od Ryszarda. Spójrzmy zatem z bliska, jak ta paczka, niewielka, ale bardzo, bardzo droga, od serca wygląda. No i mamy parkę wosów Van Houtena. Młodziutkie, samczyk. Tu już znawcy po tym ubarwieniu rozpoznają tą prawidłową klasę i do tego płowa samiczka. Parka wprost idealna. A do oświeżenia tej linii, żeby za głęboko nie wchodzić w pokrewieństwo, Johnson. Johnson to jest paker. Należałoby najpierw Johnsona połączyć z samiczką, a dzieci na czerwono nakrapianego. A więc prezent od żony dla męża jako dowód miłości. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.